Daniel Olbrychski, legenda polskiego kina, to nazwisko, które budzi ogromne emocje i uznanie wśród miłośników sztuki filmowej. Już niedługo, bo dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku obchodzić będzie swoje osiemdziesiąte urodziny. Pomimo zbliżającego się jubileuszu, aktor nie zamierza osiadać na laurach. W swoim najnowszym wywiadzie dla agencji Newseria opowiedział o zaskakujących planach na przyszłość. Daniel Olbrychski przyszedł na świat w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku w Łowiczu. Swoją karierę zawodową rozpoczął trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku i od tego czasu zagrał blisko sto osiemdziesiąt ról, które na stałe wpisały się w historię polskiego kina. Zdecydowanie nie zamierza trzymać się daleko od zegara czasu. Już trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku wystąpi w sztuce Przebłyski na deskach Teatru Collegium Nobilium. W rozmowie z dziennikarzami podkreślił, jak ważna dla niego jest aktywność zawodowa. Przyznał, że aby zachować młodą energię, musi pracować. To praca mnie konserwuje, a jeśli bym przestał, to błyskawicznie bym się zestarzał, wyznał z przekonaniem. Pomimo wielu lat spędzonych na scenie, Olbrychski nie czuje wypalenia zawodowego. Choć może wydawać się, że z wiekiem sił ubywa, ja staram się tego nie dopuszczać do siebie i walczę z myślą, by nie dostrzegano mojej osiemdziesiątki na scenie, dodał. Aktor z entuzjazmem relacjonował, że obecnie gra jednocześnie w sześciu różnych sztukach, co świadczy o jego niesłabnącej pasji i zaangażowaniu. W rozmowie z Newserią podzielił się również refleksjami na temat swoich życiowych osiągnięć, podkreślając, że życie obdarzyło go wieloma niespodziankami, o których nawet nie śnił. Niezwykle ceni sobie spotkania z wieloma wybitnymi artystami, wymieniając takie osobistości jak Beata Tyszkiewicz i Maja Komorowska, które miały wpływ na jego karierę. Warto również zwrócić uwagę na jego międzynarodowe doświadczenia. Olbrychski miał okazję współpracować z imponującymi aktorkami, w tym z Angeliną Jolie. trzydziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku gościł w programie Pytanie na śniadanie, gdzie opowiadał o pracy przy filmie Salt. Ekscytacja, jaką czuł w czasie ich współpracy, była nie do ukrycia. Im większa gwiazda, tym większy profesjonalizm, szacunek dla partnerów i wszystkich pracowników. To mnie zachwycało, mówił z uznaniem o swojej amerykańskiej koleżance z planu. Daniel Olbrychski to nie tylko wybitny aktor, ale także osoba, której zaangażowanie i pasja są inspiracją dla wielu. Jego historia pokazuje, że niezależnie od wieku, pasja może być motorem napędowym, który pozwala cieszyć się każdym dniem i każdego dnia odkrywać nowe możliwości.